Witam Was na kanale Pixel Goni Pixel w cyklu Kolega polecał. Dziś tytuł, który dobitnie pokazuje, że w walce na nic zda nam się wyszkolenie i sprzęt, gdy zabraknie nam szczęścia. Zagramy w amigowe Apocalypse. Gra została wydana w 1994 roku na Amigę z 1 MB przez Virgin Interactive. Jak widać, jest dynamiczną strzelanką 2D i podobnie jak omawiany w jednym z poprzednich odcinków Desert Strike, tytuł ten inspirował się Choplifterem. Z tym, że tu innowacji jest dużo mniej i pierwowzór łatwiej rozpoznać. Latamy zatem helikopterem nad dżunglą i musimy nie tylko strzelać do przeciwników, ale też ratować cywili. Historia jest prosta. Musimy zniszczyć siły wrogiego dyktatora, który kiedyś był po naszej stronie, ale zdradził. Aby tego dokonać, musimy przejść 5 misji w fikcyjnym państwie, którego nazwy nie będę próbował wymawiać, a które kojarzy się z Wietnamem. W trakcie misji mamy do dyspozycji bliżej nieokreślony helikopter, a w nim działko z nielimitowaną amunicją i 4 rodzaje dodatkowego uzbrojenia: napalm, miny i 2 rodzaje rakiet. Tu ciekawostka, podobno autorzy nie mogli używać słowa napalm w grze, zamiast tego zatem napalm określono jako bomba zapalająca. Faktycznie, od razu brzmi bezpiecznie i pokojowo. Fuuu, jak ja lubię takie bzdurne założenia. Możemy naparzać do żołnierzy i cywili z karabinu, ale już nie możemy powiedzieć, że traktujemy małe cyfrowe ludziki napalmem. Bo co? Bo to niemoralne? Z Apocalypse miałem do czynienia w dzieciństwie, ale gra nie zagościła długo na moich dyskietkach, gdyż była dla mnie zdecydowanie za trudna. Ostatnio jednak odświeżyłem sobie czas Apokalipsy Coppoli i naszła mnie ochota, aby wrócić do Apocalypse. Tak się bowiem składa, że gra ewidentnie czerpie z filmu inspirację co do terenu działań, fabuły oraz oczywiście tytułu. Zatem postanowiłem się zmierzyć z nią jeszcze raz. W końcu teraz jestem prograczem i na pewno nie będzie tak ciężko jak przed laty. O, jakże się myliłem. Zacznijmy jednak od plusów. Graficznie jest naprawdę spoko. Jak widać. Mamy tu ładny 32-kolorowy pixel art oraz przyjemne i płynne animacje. Nie uświadczymy co prawda w trakcie gry muzyki, ale efekty dźwiękowe są soczyste i adekwatne do sytuacji. Strzały, wybuchy i krzyki zabijanych robią zdecydowanie pozytywne wrażenie. To nie brzmiało dobrze.
Niezły kawałek usłyszymy natomiast w intro, które jest całkiem mroczne. Gdzieś znalazłem informację, że przedstawiona w nim scena tortur miała być bardziej brutalna. Szkoda, że autorzy nie poszli tą drogą. Ech, i znowu wychodzę na żądnego krwi świra. No ale jak już jesteśmy przy autorach, to warto wspomnieć, że gra podobno powstawała w wielkich bólach. W trakcie produkcji zespół deweloperski zmieniał się aż 3 razy na przestrzeni 3 lat. Najpierw zespół, który rozpoczął projekt, rozpłynął się bez wieści, więc wydawca przekazał projekt innej grupie. Jednakże potem, na skutek kłótni na szczeblach kierowniczych, nowy zespół podzielił się na dwie różne firmy. Nie ułatwiło to zapewne procesu produkcji. Podobnie jak to, że zespół musiał wprowadzać odgórne zmiany do projektu tuż przed premierą. Cóż, może gdyby nie to wszystko, finalnie Apocalypse okazałoby się lepsze. A tak jest... No właśnie, przejdźmy teraz do minusów. Małym minusem jest sterowanie, które jest takie sobie. Konkretniej to używanie broni dodatkowej jest strasznie niewygodne i często zdarzało mi się jej użyć przez przypadek. A w połączeniu z limitowaną liczbą pocisków i dużą dynamiką starć, to każda taka pomyłka ogromnie frustruje. Dużo większym problemem jest za to absurdalnie wysoki poziom trudności. Zginąć jest tu niesamowicie łatwo i 3 życia znikają szybciej niż wypłata. Co więcej, komputerowy przeciwnik często strzela do nas spoza kadru i do tego nawet wtedy, gdy wypuszczamy z maszyny ludzi na lądowisku. Logika podpowiadałaby, że powinniśmy być wtedy bezpieczni, ale nie! Najgorsze jest jednak to, że często nie jesteśmy w ogóle w stanie ominąć wrogich pocisków. Możemy być szybcy jak ważka i czujni jak ochrona w monopolowym, a i tak wcześniej czy później dopadnie nas ogień artylerii. Całkowicie niszczy to przyjemność z gry. Dodatkowo, jak jakimś cudem przedrzemy się przez ogień baterii przeciwlotniczej i podlecimy do niej od tyłu, to nie jesteśmy w stanie jej zniszczyć. No bez sensu! Po wielu próbach udało mi się jednak przejść pierwszy etap i szybko poległem w drugim, po czym gra przeniosła mnie z powrotem do pierwszego bez podania żadnego kodu, abym mógł ominąć frustrujący fragment. Wtedy nie wytrzymałem i wyłączyłem grę.
Zatem kończąc, mimo naprawdę przyjemnej oprawy, nie jestem w stanie pozytywnie wypowiedzieć się o Apocalypse. Ciężkie sterowanie i niesprawiedliwy poziom trudności sprawiają, że jest ona według mnie niegrywalna. Jeśli komuś udało się przejść wszystkie 5 etapów, to zachęcam do pochwalenia się w komentarzach. Wiem, że jest to możliwe, widziałem na YouTubie. I tyle na dzisiaj. Zachęcam do subowania, lajkowania i komentowania oraz do obejrzenia innych filmów na kanale. Ciao!